Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale w zupełnie niecodziennym filmie i niecodziennej dla mnie roli, a mianowicie zapraszam Was na film z serii ASMR. Chyba jednym z większych zaskoczeń dla mnie. Wynikających z mojego działania w internecie i social mediach jest to, ile razy komplementowany jest mój głos. Wielokrotnie dostawałam od Was komentarze i wiadomości, że uwielbiacie zasypiać przy moich filmach, że mój głos bardzo Was relaksuje i że byłabym idealna. Do tego, żeby nagrywać właśnie tego typu film, nie rozwija się ten, kto nie próbuje nowych rzeczy. A zatem postanowiłam spróbować, tym bardziej, że wszystkie komentarze, które zostawiacie na temat mojego głosu i tego, jaki jest dla Was miły i uspokajający bardzo sprawiają mi dużą radość i bardzo podniosły moją samoocenę bo prawda jest taka, że mojego głosu nie lubiłam nigdy a zatem jeśli ten film nagrany przeze mnie w bardzo prowizoryczny i na pewno mało profesjonalny sposób ale jeśli mimo to chociaż jednej osobie sprawi przyjemność i radość, to ja również będę zadowolona Zapewne wolałabym może troszkę odrobinę inne ujęcie, troszkę dalszy kadr, bo zdecydowanie kamera jest zbyt blisko mnie, ale ogranicza mnie długość kabla od mikrofonu. Mam nadzieję mimo wszystko, że będzie Wam się ten film miło oglądało. A zatem zapraszam Was na wykonanie ze mną mojej wieczornej pielęgnacji która mnie wyciszy yy, i zrelaksuje przed snem a być może was ten film zrelaksuje przed pójściem spać a nóż, a może będzie też tak, że w czasie tego filmu zaśniecie bo wiem, że część z was lubi przy tego typu filmach zasypiać Najpierw spryskam sobie twarz taką łagodzącą, kojącą, nawilżającą mgiełką do twarzy na bazie wody różanej. Jest to Mist Love, odświeżająca mgiełka z różą i pełnią. Słyszeliście tą mgiełkę, ale szkoda, że nie możecie poczuć, jak pachnie. Nie mam też pewności, czy wszystkie dźwięki, które chciałabym, żeby było słychać, są słyszalne, bo na pewno ogranicza mnie mój bardzo. Prosty mikrofon, ale kto wie, jeżeli filmy takiego typu Wam się spodobają, to być może i zainwestuję w jeszcze lepszy mikrofon i kto wie, może stanę się guru polskiego ASMR. Krokiem mojej pielęgnacji jest nałożenie nawilżającego żelu z tej samej serii co poprzednia mgiełka. I przy użyciu kamienia rozprowadzę go sobie na skórze wykonując delikatny masaż. Żelem. Przed tak naprawdę początkiem całej pielęgnacji zapomniałam o wykonaniu peelingu ust, bo ten zabieg wykonuję zawsze na samym początku, a zatem zróbmy go teraz. Służalna, jestem ciekawa, dajcie znać, czy ten żelazd skrzydeł muchy był dla Was słyszalny, czy też nie. Plus jest to żel, który ma ujętrniać, ale wcale tego nie robi, jednak z przyzwoitości i dla zasady nakładam go codziennie. Kolejny krok to nałożenie kojącego kremu z cynkiem i ceramidami który jest świetny przy problemach z cerą a ja właśnie takie teraz mam i bardzo ładnie skórę łagodzi i nawilża w inne dni nakładam serum z kwasem salicylowym natomiast dzisiaj nałożę ten właśnie krem Przesadziłam z ilością. Zawsze resztkę każdego kremu, który nakładam, na twarz, czy na ciało, wcieram w końcówkę. Z ostatnich punktów pielęgnacji mojej twarzy wieczorem, to użycie w formie takiej rybki odżywki kratynowej, którą nakładam na brwi i otro. Rzecz, która dzieli mnie przed wypraniem się do łóżka i zaśnięciem jest rozczesanie włosów. Mój wieczór powoli dobiega już końca. Koniecznie dajcie mi znać, czy sprostałam wyzwaniu i czy ten film przyniósł Wam chociaż odrobinę wyciszenia, relaksu, przyjemności i odpoczynku. Mam nadzieję, że tak. Na pewno był bardzo nieidealny, ale zrobiłam to z myślą. O tych z Was, które wielokrotnie dawały mi znać, że czekają na film takiego typu w moim wydaniu. Jest mi ogromnie miło i szczerze Wam powiem, że początkowo myślałam, że będę czuła się głupio nagrywając tego typu film, ponieważ sama filmów ASMR. Nie oglądam i nie znam zupełnie tego świata. Natomiast, o dziwo, sama podczas nagrywania tego bardzo się wyciszyłam i zrelaksowałam, więc również dla mnie to wyzwanie skończyło się miło. Także bardzo się cieszę, że spróbowałam czegoś nowego i bardzo czekam na. Komentarz zwrotny od Was, czy lubicie takiego typu filmy oglądać, czy też nie? I jak wypadło? Na pewno mm, sprawy techniczne i poziom mojego mikrofonu pozostawia wiele do szczenia. Mm, ale mam nadzieję, że na taką próbę i sprawdzenie, jak w tej roli wypadnę, y, dał radę. Przelatująca mucha kręci się tutaj cały czas. Więc chyba ona też chciałaby podzielić się z Wami dźwiękiem swojego lotu. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za oglądanie i zobaczymy, czy do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym filmie tego typu, czy też nie. Dziękuję Wam bardzo za poświęcony mi czas.